Kupiłam ostatnio w Empiku Syrax, Smoka z Rodu Smoka, więc czas go obejrzeć. Pudełko z każdej strony wygląda właśnie tak. Na szczęście było ich dość sporo, więc mogłam sobie wybrać jakieś takie najładniejsze, chociaż nie były jakieś tam uszkodzone. Obejrzyjmy sobie smoczka. Jest naprawdę bardzo ładnie zrobioną figurką. Spójrzcie tylko na te przejścia kolorów i na teksturę samych skrzydeł oraz na te całe łuski. Naprawdę świetna robota. Bardzo ładnie to wygląda. Nie miałam do tej pory żadnego smoka z Gry o Tron. Jak zobaczyłam, że będą smoki z Rodu Smoka, stwierdziłam, że no jakiegoś będę chciała. I bardzo się cieszę, że ten był dostępny w Empiku w bardzo spoko cenie. Naprawdę uważam, że jest to figurka warta kupienia. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to obserwujcie po więcej.